Czasy PRL były okropne. Oczywiście dla wszystkich. No bo czasy PRL to były, że biedne, że nie było słodyczy w sklepach. No, było przykre to było. Czasy PRL to na przykład 1982, 1970. Czasy PRL skończyły się w 1989 roku, więc ludzie nie narzekali już, że jest brak słodyczy w sklepach. W dodatku podczas czasów PRL w telewizji na dobranoc leciała tylko jedna bajka. Na dobranoc. Ale to nie jest takie fajne. Czasy PRL były okropne. A jak wy oceniacie czasy PRL? Pa!